Dzień dobry, czy sprzedaje pan niewolników? Co? Oczywiście, że nie. Niewolnictwo jest złe. Zapłacę 10 tysięcy. E, Franek, pracowniku, chodź tutaj. Ja sam szefie. O to... o, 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 Proszę. Dziękuję. Panie doktorze, czy da się przeżyć bez głowy? Um, oczywiście, że nie. I co? Nie przeżyjesz. I tak właśnie oblicza się częstotliwość drgań. Proszę pani. Co? E, chyba pani umrze. Dostanie pani raka. Co? Jak śmiesz! Właściwie wszyscy w tej klasie dostaną raka. W klasie rzeczy śmierci?! To dyrektora! Chodziło mi o to, że za oknem wybuchła bomba atomowa. Bardzo dobrze znasz wpływ promieniowania na organizm. Szóstka. Więc, proszę pani psycholog, mam pewien problem. Proszę powiedzieć. Otóż, gdy widzę człowieka, to mam ochotę go brutalnie zamordować. Dzień dobry. Powiedziałem dzień dobry. Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. dobry, dobry. dobry. Przestań się drzeć! No w końcu zareagowałeś! Na co się tak patrzyłeś? Na moją żonę całującą się z innym facetem. Dzień dobry.